Zadanie dziesiąte. Dziedziną funkcji f jest. Tutaj no, pełno pułapek mamy. Musimy pamiętać o dwóch rzeczach, zresztą zawsze musimy o tym pamiętać. Po pierwsze, w mianowniku nie może być zera, a po drugie, pod pierwiastkiem drugiego stopnia musi być większe od zera. No to takie większe lub równe, ale w momencie, kiedy mamy pierwiastek w mianowniku, to po prostu większe. W takim razie, to co skoro tutaj mamy pierwiastek w mianowniku, no to to, co pod pierwiastkiem, musi być po prostu większe od zera, tak jak to powiedziałem przed chwilą, czyli będzie w ten sposób. X musi być większe od 2. I tak jak mówiłem na samym początku, w mianowniku nie może być zera, czyli x musi być różny od zera w tym drugim ułamku. Ta nierówność spełnia ten zapis, czyli to będzie dziedzina. Czyli odpowiedź B.